Siemanko, moi drodzy, z tej strony Szymon. Dzisiaj sobie zagramy w Minecraft, ale cały świat to jest ocean. Jeśli ten filmik wam się spodoba, koniecznie zostawię, proszę, jak będzie dziesięć, pięć, dziesięć łapek w górę, no to nagrywam kolejny odcinek. I, I jakbyście zostawili subskrypcję, to bym był bardzo wdzięczny, a ja bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. No tak, więc jesteśmy na świecie. Yy, przed nagrywaniem zrobiłem sobie słup, gdzie będę. Postanowiłem, że na razie po, far po farmie sobie ryby, żeby, mi żeby mieć jedzenie, ale poza odcinkiem. U. Dobra, i chyba wyleciała wędka. Powiedziałem, że chyba wyleciała gdzieś wędka. No i kolejny utopiec. To jest kolejna bitka. Chociaż kolejne jedzenie. Dobrze. No nie, ale nie, bo ja tu chcę rybki znaleźć. No i proszę, są te ryby, które chcę sobie pozabijać. No i już mam dwie ryby w ekwipunku, ale to zombie kolejne mnie atakuje. Zgni- Zgniłe mięso, podejrzewam, że też będę musiał je jeść. Chociaż jest zgniłe, ale jak się, chociaż głód będzie nam się odnawiał, to będzie dobrze, tylko że wtedy nie mogę się ruszać.
No więc sobie zjem takie zgniłe mięso. O co chodzi? Zjadłem się nie zjadłem. Dobra, to teraz nie możemy chyba się ruszać. To te kuty nam nie powinien spaść. Czy gut nie spadnie, czy spadnie? Oto jest pytanie. Ko- skończył się, nie spadł, czyli to jest nawet dobre jedzenie, więc ja mogę sobie troszkę, mogę je sobie zostawić i, i tu podejrzewam, że odłożymy sobie te rzeczy i będziemy na razie mam takie przedmioty w ekwipunku, ale nie, bo y, jeden jest problem, y, bo ja nie wiem, gdzie mogę znaleźć dirta. A dirt jest mi potrzebny, bo, bo mam mączkę kostną i mogę zro- i bym mógł mieć trawę i bym miał nasionko, gdzie bym mógł zrobić na farmę bym mógł zrobić. Więc nasionko jest potrzebne, ale nie wiem, gdzie mam go szukać. No to jest to jedyne wyjście, o czym mówię. No jest dziewiąta. Bit. Bitwa kolejna z utopcem. Ale wygramy, nawet mnie nie walnął. Super. No i zabijamy te łososie. Więc mam... No i tu jest dziesiąty łosoś, którego zabiłem. No i kolejna ryba. No ładnie nawet idzie. Dobra. Tu zabiłem. O, dużo tu jest. O, dużo jedzenia mam. Naprawdę dużo jedzenia.
Ale mi to... Mam bardzo już dużo jedzenia. To jest super. No, nie może zaraz. Pościnamy troszkę sobie statek, bo tam jest, jest drew, drewno. Deski są i bym mógł wziąć sobie. Bym zrobił pół płytki i bym dał do, do mojej platformy. Aha, i nie zebrałam ryby, która jest mi bardzo potrzebna, żeby tu przetrwać. Dobra, zabity kolejny łosoś. No i kolejny utopiec. Dziękuję, że tu was bardzo, tak bardzo dużo jest. Ale mam problem, bo mieczyk mi, bo mieczyk y, troszkę się zniszczył. Nie wiem, czy to jest ten czas, żeby pójść na wyprawę. Ale mogę pójść w sumie na wyprawę. Zgarnę skrzynkę. Albo zostawię tą skrzynkę. Ale crafting mogę sobie wziąć. Tak naprawdę. Y, mogę iść na wyprawę. Ale gdzie mam iść? Y, po... Nie pamiętam gdzie, ale gdzieś. O! Tam coś mi nie pasuje, ale pój- pójdę tam. Ale najpierw trzeba zrobić łódkę, czyli trzeba iść po deski, czyli trzeba pójść do statku, szybko zanurkować, tu postawić drzwi i wejść chętnie. I, i ścinamy sobie drewno.
No i nice, troszkę drewna zdobyłem. I tam jeszcze pływa na powierzchni, ale ja tu wezmę. No i są dwa. Tak jak mówiłem, są i dwa. Dobra, więc szybko postawiamy crafting. Bierzemy deski i robimy łódkę. No i dobra, podejrzewam, że tu zostawię i tak naprawdę mogę tam płynąć. A, i, i przesunęli z Wardena do kolejnej aktualizacji, czyli jeden dziewiętnaście. To, i dobrze, bo on będzie mocny, więc dobrze, że go przesunęli. No widzę miasto, czyli troszkę do przodu. Wysiadamy. No jesteśmy pod. Dobra. Magma Block będzie mi kiedyś potrzebny do windy, do windy wodnej, żeby y, no on nam pomagał zejść w dół, to będzie lepiej nam. Ale musimy je, jeszcze szybko przywrócić, bo zapomniałam, bo bym mógł tam wszystko zlutować. I skrzynkę nawet, i tam bym miał wędkę, ale zapomniałem o drzwiach, których zostawiłem w statku. No to... No i problem, pada deszcz. Ale ja się nie poddaję i pole... Lec po to.
Dobra, tu muszę powietrze nabrać. Zabieramy. Szybko. Lecimy do góry, lecimy. Łódka i git. I teraz musimy tam się wrócić. No i widać nadal tą małą. Tylko nie, nie pamiętam, gdzie to miejsce było. Bo tu gdzieś. Nie poczekajcie. Tu jest. Czyli tu jest ten do, jakiś inny domek. Podejrzewam, że do niego sobie wpłyniemy. No i tu postawimy drzwi. I proszę. No i teraz to możemy zniszczyć. Bo tu gdzieś jest skrzynka. Tylko nie wiem gdzie. Tam. No i drzwi trzeba przenieść. Tylko nie...
Mam problem. Nie mam drzwi na pasku. No trzeba... No jest nim... Dobra, trzeba poświęcić te rybki. Pomagacie mi. No i wpłynięty. No. I drzwi mi się obrócą. Tak myślę. Hmm. Ty, pomysły mi się ko- kończą. Czyli to musi być gdzieś tam. Czyli niszczę drzwi. Idę tu. Wchodzę tu. I szybko tak robię. Tu postawiam drzwi. Tak, tak. I piękne żelazo free. Chociaż mam te żelazo. No to jest dobrze, że znalazłem te żelazo. Ale skarbu nie znalazłem. No dobrze, więc ja wypływam na powierzchnię. Do łódki wchodzę. Jeśli spodobał się, się Wam filmik, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!